Siema wszystkim! W kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic trzy. Ehm, jesteśmy po odbiciu Cape Dun, więc tak jak mówiłem poprzednio, będziemy teraz robić questy dla Okary. Oczywiście to teraz się teleportujemy, więc muszę wyłączyć Frapsa. Ale zobaczę, może teraz się nie skraszuje, chociaż w to wątpię. No, tak jak mówiłem, Fraps się wyłączył, więc włączam go jeszcze raz. A, no więc co, jesteśmy w Okarze. Wbijamy do środka. E, poczekajcie, pozwólcie sobie, że, pozwólcie mi, że... <laughs> pozwólcie sobie. Pozwólcie mi, że na chwilę wyłączę Gothica trzy, sprawdzę, jak e, działa nagrywanie, ponieważ patrzyłem w ustawieniach mikrofonu. No, bawiłem się trochę w tych ustawieniach i e, udało mi się uzyskać trochę lepszy efekt e, dźwięku, więc sprawdzę, jak to wszystko tutaj e, wygląda, więc zaraz wracam. Ta, a więc siema znowu. Hmm, pewnie zastanawia was, czemu jestem tutaj, a nie w Okarze. E, zaraz wam wszystko wytłumaczę. Otóż mm, kiedy sprawdzałem, jak wszystko działa, e, znaczy no jak to działa, e, to wpadł mi zajebiście głupi pomysł do głowy, żeby e, w ustawieniach mm, karty dźwiękowej, jakby, bo tam zmniejszałem ten e, mikrofon, żeby było mniej tych szumów. E, ustawiłem mix stereo na e, zero, bo myślałem, że on to czyta z mikrofonu, a nie z miksu stereo i że te pozostałe parametry mogą tylko przeszkadzać. No i tak pięknie żem zrobił, że piętnaście minut nagrania
Hej, ty! Co się tak skradasz?
było bez dźwięku, prawda, no więc... No więc wiadomo.
Kopalnia jest pusta.
Znaczy się nie ma. Doskonale.
Dam ci trzysta złotych.
Dobra, pójdę.
Tak.
Jak wrócę.
Jasne.
No więc może postaram się jakoś pokrótce wyjaśnić, co się tutaj działo. A więc e, po wejściu do Okary mm, wziąłem quest e, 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 przeprowadzenia więcej ludzi dla Okary. Mam już jednego, znalazłem już jednego, to jest drugi właśnie. E, pierwszy to był Owen, który siedzi, e, siedział przy drzewach, o, przy takich drzewach. Zaraz pokażę wam dokładnie gdzie. Mm. Ej, zabiję się kiedyś. Takie głupie pomysły mi do głowy wpadają.
No, pomiędzy tymi drzewkami tutaj. Na tym, na tej górce na górze. Ach, okej. No i to praktycznie wszystko, co się działo. Pogadałem jeszcze z Rolandem, czyli z dowódcą. Nie powiedział nam nic ciekawego, oprócz tego, że musimy znaleźć teleport do Vengardu, który znajduje się właśnie w Gocie. I ogólnie to chyba wszystko, <laughs> co nam powiedział. Bo mówię tam jeszcze o jakichś pierdołach, ale mało ważnych, więc... No, sorry, że moją głupotą straciliście trochę oglądania, no ale... No cóż. Teraz już powinno być wszystko w porządku. Oczywiście mogłem wczytać jakoś wcześniej, ale zobaczcie, jakie ja mam zapisy. To jest szybki zapis, a to jest zapis... Kiedy to było? To był chyba... Może siódmy odcinek? Tak? Siódmy? Chyba siódmy, dziewiąty, coś koło tego. <laughs> No więc... No, nieciekawie by było. No dobra. Poszukamy jeszcze pozostałych dla Okary ludzi. Jak już powiedziałem, dwóch już znalazłem. Pierwszy to był właśnie ten Owen, drugi to był ten Ron... Ron... Ron? No ten gościu, <laughs> z którym byłem w kopalni przed jakimiś dwoma minutami. Musiałem oczyścić tą kopalnię z pełzaczy. Przy okazji ją ograbiłem z złota, siarki i tak dalej. I dopiero wtedy zgodził się pójść do Okary, że musiałem dopłacić, co chyba już widzieliście. No ale cóż, cóż, co mogę otworzyć? O, mogę. A to ci ciekawostka. O, o. O, o. Paskudny cieniostwór. Dobra. Oj. Pyk. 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 No. Heh. Więc mamy następny quest wykonany. Nie wiem właściwie, co ten quest miał na celu, ale no po prostu rozwaliłem im te cieniostwory. Sprzedał nam go jeden z myśliwych, który będzie jednym z ludzi, który mogo, którzy mogą dotrzeć do Okary, więc e, możliwe po to był ten quest. Tutaj chyba jest nawet dwóch, o ile dobrze pamiętam, tak, dwóch ich jest. Okej, siema.
Hej, masz sporo odwagi, żeby tak tu biegać.
Czemu przyjście tu miałoby być dowodem mojej odwagi?
Bo w okolicy aż się roi od paskudnych bestii. Trzeba mieć stalowe nerwy, żeby tak tu chodzić.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Poluję na dziki.
Buntownikom w Okarze przydałby się ktoś taki jak ty.
<laughs> Domyślam się. Dobrze, zobaczymy. Może się tam zjawię i obejrzę Okarę od środka.
Chodźmy zapolować na dziki.
Jak mówiłem, ależ oczy... Chodź ze mną.
Tak, z tym... Z tym panem musimy się jeszcze na dziki. Jestem dzikiem, jestem dzikiem. <laughs> Dobra, i tu mam. A jak gdzie on zniknął? Aha. O, patrzyłam na klawiaturę i mi gdzieś zniknął. Kaj te dziki, chłopie, masz, co?
Dzień.
Aha. Spieprzaj. O ty, kurde. Wszystko muszę za ciebie robić, gościu.
Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
O. Co ty robisz? Ja tu chciałem wziąć dzika.
Zabiłem wszystkie dziki.
Dobra robota. Znasz się na polowaniu, co? <laughs> Proszę, weź to. Na pewno się przyda.
Ej ty, idź do Okary.
Jasne, przyjacielu. Jak idzie? Udało ci się upolować wszystkie dziki?
No co za koleś. <laughs>
Idź do Okary i to już.
No dobrze, skoro nalegasz. Zobaczę, co tam słychać. Nie zaszkodzi trochę się rozerwać. Do zobaczenia, chłopcze.
Papa. O, co my tu mamy? Dziki. Okej, ale mi chodzi o tego drugiego gościa. Gdzie on jest? No właściwie to <laughs> gdzie on jest? Bezi, nie bądź lamą, skocz tam. Nie bądź lumpem. Dawaj. A je, je. A to było pro. Przyznajcie. <laughs> Okej, okay, wiem, że nie przyznacie, ale...
Co? Też polujesz?
A na co ty polujesz?
Polowałem na wszystko, co można upolować w tym kraju, przybyszu. Ale moją specjalnością są cieniostwory.
Wolwy.
Szczególnie lubię ich rogi.
Buntownicy z Okary potrzebują takich jak ty.
Buntownicy z kopalni żelaza? Więc tam się ukrywają. Chłopcy mają rozum, muszę im to przyznać.
Eee.
Polowanie na cieniostwory? Mógłbym ci trochę o tym opowiedzieć.
Naprawdę? A ja sądzę, że umiesz tylko gadać. W pobliżu tych ruin krążą dwa wyjątkowo paskudne okazy. Może pokażesz mi, co potrafisz.
Okej.
Te przeklęte cieniostwory nie żyją.
Dobra robota. Widzę, że znasz się na rzeczy. Sprzedasz mi rogi bestii?
Chyba cię zgięło. Idź se tam i se wytnij te rogi, co ja kurde jestem.
Idź do Okary. Łowcom przyda się ktoś taki jak ty.
Skoro tak twierdzisz, no dobrze, spotkamy się na miejscu. I pamiętaj, że miałeś mi sprzedać rogi, prawda?
Gościu, ty zaraz jesteś taki tępy. Idziesz prosto jakieś pięćdziesiąt metrów i lecą ci dwa cieniostwory. Weź se kurde nóż, potnij se te rogi zasrane. Ja, ja nie umiem, bez jest idiotą. Ech. Okej, zostało chyba jeszcze dwóch. Jeden siedzi w jakimś... E, hmm, jakiejś pieczarze pod ziemią, a drugi to jest mag, którego musimy uwolnić. Tyle, że zawsze miałem kłopoty z e, dojściem do tego gościa w pieczarze. On się tak e, świetnie zamaskował, że naprawdę. Teraz sobie zapiszę tutaj, na tym slocie. Pożal się Boże, bo jakbym zaś mieć tego sytuacja zrobić, to już wolę mieć jakiś zap zapis zapasowy. Okej. Aha, a widzę, że mi się mana skończyła. Bardzo fajnie. Po prostu świetnie. Mm. Okej. I teraz na poszukiwanie pieczary. A muszą być takie... Nie wilki, wilki, nie, nie, nie. Nie chcę z wilkami się bić. O, właśnie tutaj, tutaj gdzieś jest dziad. O, dał nam za questa zabicie rozpruwaczy, więc... No shit. Czy wam wszystkim sufit na łeb się nie spadł? O kurde. What the fuck, który to jest dziad? O, tu jest ta pieczara, jakby ktoś nie wiedział. Fuck you, kurde. Właśnie. Cia. Nie, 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 paszą won. Z tobą nie gadam. No szlak by cię. Nie wierzę w to, co widzę. Dobra. Okej, spróbujmy jeszcze raz. Nie no kurde, bez jaj. Ja pierniczę, dobra. Jakoś ich tutaj... O, tu się pal. Cyk.
Ui. Ale strasznie szybko te poziomy lecą. Eee, ile mam już punktów nauki? Chwila. pięćdziesiąt punktów nauki. Ludzie. Ale jaja. <laughs> Okej. Idziemy do tego, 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 tego tutaj. Tego tutaj. Zbierzemy sobie grzybki. Halucynki. Yo.
Najnosa! Przestraszyłeś mnie! Cholera! Skąd się tu wziąłeś?
Skorinis.
Buntownicy w Okarze potrzebują więcej ludzi.
No i jaki to ma związek ze mną?
Chcę, żebyś się udał do Okary.
Ciekawe, jak zamierzasz mnie do tego nakłonić.
Jak na wojownika jesteś dość nerwowy.
A widziałeś, co się dzieje koło tej jaskini? Te przeklęte rozpruwacze krążą tu, jakby były królami tego miejsca. Nie mam pojęcia, jak ci się udało prześlizgnąć obok nich.
E.
Zająłem się rozpruwaczami.
Co? Nie żyją?
Na to wygląda.
Chyba powinienem ci podziękować, co?
No.
Oto moje podziękowanie. Sto złotych monet.
Dodaję jeszcze jedno zero i może się zgodzę. Spieprzaj do Okary.
Idź do Okary, albo obedrę cię żywcem ze skóry.
Dobra, dobra. Wiem, że nie zawahasz się przed niczym. Już się zbieram. Do zobaczenia w Okarze.
No. I idź w cholerę. Coś tutaj masz ciekawego? E. Widzę, że e, bardzo szybko się zbierasz do tej Okary. Może w następnym roku tam dojdziesz. E, ale ja teraz poszukuję Mage'a, który jest... E, który też nie wiem, <laughs> gdzie jest.